Smażę babola z moim gangiem. Zapierdalam furą albo kurwa dinozaurem. Dino pizga szczura, kiedy niu nie pukam w wannie. Na mnie szata i krawacik, suko to design. Smażę babola z moim gangiem. Zapierdalam furą albo kurwa dinozaurem. Dino pizga szczura, kiedy niu nie pukam w wannie. Na mnie szata i krawacik, suko to design. Robię kabonę na kamieniołomie, kurwo kruszę temat. Jak suka nawija makaron na uszy, to pała na papę i siema. Siemano! Pliki na plikach to matematyka, dodaję jedyne do coli. Ona chciała pizgać molly, nie mam czasu, robię bole.
Wypierdalaj.
Robię pato trap, bo jestem jebanym durniem. Pół roku bez nutek, chuj mi na kurwę. Mieszam wódę z i piję to swoją dziewczyną. Suki skaczą tak jak Dino, ja sutki wylewam wino. Na mnie szata i krawacik, suko to design. Smażę babola z moim gangiem. Zapierdalam furą albo kurwa dinozaurem. Dino pizga szczura, kiedy niu nie pukam w wannie. Na mnie szata i krawacik, suko to design. Smażę babola z moim gangiem. Zapierdalam furą albo kurwa dinozaurem. Dino pizga szczura, kiedy niu nie pukam w wannie. Na mnie szata i krawacik, suko to design. Smażę babola z moim gangiem. Zapierdalam furą albo kurwa dinozaurem. Dino pizga szczura, kiedy niu nie pukam w wannie. Na mnie szata i krawacik, suko to design. Robię kabonę na kamieniołomie, kurwo kruszę temat. Jak suka nawija makaron na uszy, to pała na papę i siema. Siemano! Pliki na plikach to matematyka, dodaję jedyne do coli. Ona chciała pizgać molly, nie mam czasu, robię bole.
Wypierdalaj.
Robię pato trap, bo jestem jebanym durniem. Pół roku bez nutek, chuj mi na kurwę. Mieszam wódę z i piję to swoją dziewczyną. Suki skaczą tak jak Dino, ja sutki Na mnie szata i krawacik, suko to design. Smażę babola z moim gangiem. Zapierdalam furą albo kurwa dinozaurem. Dino pizga szczura, kiedy niu nie pukam w wannie. Na mnie szata i krawacik, suko to designer.